Witajcie moi drodzy i kochani widzowie, witam Was na moim kanale, czyli AroneyLps TV. W dzisiejszym filmiku Wam pokażę moją całą kolekcję kotków shorthairów. Dobra, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwszym moim shorthairkiem jest to taki shorthair. Tak wygląda w całości i ma szary magnesik, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. U mnie się nazywa Merissa. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS. Nie macie déjà vu, widzieliście już poprzedniego. Tylko właśnie poprzedni LPS ma zielone oczka i ten, nie, przepraszam, ten był chyba z puzli lub ten, więc nie wiem dokładnie, które były z puzli, ale wiem, że były osobno w zestawach. I ta kotka posiada szary magnesik, widoczne rondo wokół głowy i przezroczystą rurkę. Kolejny LPS jest to taki właśnie LPS, u mnie się nazywa Limonka. I tak, i też nie macie déjà vu, widzieliście już taki LPS, tylko że tamten był pomarańczowy, a ten jest bardziej taki kremowy. I ten ma szary magnesik, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. Te trzy LPS-y mają takie samo jakby umaszczenie, a kolor mają już inny. Następny LPS jest to właśnie taki otóż piękny LPS. Wygląda ona tak i posiada szary magnesik, widoczne rondo wokół głowy i przezroczystą rurkę. U mnie się nazywa Hailey. Kolejny LPS jest to właśnie taki otóż tak zwany brudny LPS i on wygląda tak. I on był zestawem z takim jeszcze jednym kotkiem, też takim pobrudzonym. I posiada dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I u mnie się nazywa Brudasek. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS. Wygląda ona tak. Posiada dziurkę, widoczne rondo wokół głowy, przezroczystą rurkę. I jedyne, co mi się w niej najbardziej podoba, to oczy, bo ogólnie umaszczenie ma dosyć takie zwykłe i w sumie jakąś unikatowością się nie różni. Ładna jest, po prostu jest ładna. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękny LPS, u mnie się nazywa Trixie.
Ma dziurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. Jest to chyba taki drugi lps shorthair, który posiada takie jakby brązowo-czerwone oczy. Jeszcze jeden jest taki shorthair, ale to Wam już później pokażę. I ona ma podobne umaszczenie do tego LPS-a i tego LPS-a, więc umaszczeniem są dosłownie takie same, tylko one dwie mają takie jakby no paseczki na ogonach, a ona nie ma. No i właśnie kolorami się różnią, ale umaszczenie mają takie same. Kolejny LPS jest to właśnie taki słodziak czarny nasz. No i wiem, że ten LPS był ze mną od zawsze, od dziecka i no tak się prezentuje. Posiada dziurkę, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy. I u mnie się nazywa Jeanette. Następny LPS to jest tak przez wszystkich znana Luna. Wygląda ona tak. Posiada ona dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I ma dość takie też zwykłe umaszczenie, ale jest piękna. Kolejny LPS jest to też przez wszystkich znana Megan. Wygląda ona tak. Posiada ona dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. Następny LPS jest to właśnie taki LPS, u mnie się nazywa Charlotte. Wygląda ona tak. Posiada ona dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I ona jest naprawdę bardzo ładna, bo pamiętam, że bardzo trudno mi ją było zdobyć właśnie w latach produkcji tych LPS-ów i naprawdę jest śliczna. Jedyne, co bym w niej zmieniła, to chyba to, żebym dała na dole plamki, te białe, ale tak to ogólnie ładna jest. Następny LPS jest to właśnie taki LPS, u mnie się nazywa Mimi. Wygląda ona tak. Posiada dziurkę, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy. I ma podobne umaszczenie do tego kotka, z tym, że kolorami jest troszkę jaśniejsza i ma kropeczki w oczach. I ona chyba bardziej była taką trudną, dostępną wersją właśnie tego otóż LPS-a, a najtrudniejszą wersją tego LPS-a jest do zdobycia jest oczywiście taka short hairka, tylko z takimi paskami na ogonku. I nie wiem, czy ona kiedykolwiek się jeszcze pojawi na jakichś stronach. No więc, no, tak one wyglądają. Bardzo mi się podoba to, że ma właśnie te kropeczki w oczach i tak się wyróżnia od tamtego LPS-a. Kolejnym LPS-em jest to właśnie taki LPS. U mnie to są podwójne takie i tak, one mają czerwony magnesik, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy. Prezentują się tak.
I ja pamiętam, że jedną dostałam na urodziny, a drugą po prostu gdzieś w jakimś mystery boxie wylosowałam. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękny LPS. Ma on nieskazitelnie piękne oczy. Ma właśnie czerwony magnes, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy. I cóż ja mogę o nim powiedzieć? Niby jest ładny, a niby jest brzydki. Jest po prostu pięknie brzydki. Po prostu ma coś w sobie. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękno, śnieżno-biały LPS. U mnie ma na imię Juliet. Wygląda ona tak. Posiada szary magnesik, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I była ona dość bardzo trudno dostępna, taka w całości, że tak to powiem, naprawiona, bo kiedyś posiadałam tego LPS-a, ale niestety podróbkę, więc no cieszę się, że ją mam taką nową, przepraszam za ostrość. No i tak się prezentuje. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękny LPS. Wygląda ona tak. Posiada czerwony magnes, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy i przepraszam za ostrość. I wygląda ona tak w całości, ma dość takie zwykłe umaszczenie i jest ładna. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS, wygląda ona tak. Ma czerwony magnesik, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy i bardzo ładna jest. Ma piękne zielone oczy. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS. Wygląda on w całości tak, taki trzykolorowy. Posiada on czerwony magnesik, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy i u mnie ma na imię Summer. Kolejny LPS jest to u mnie Bridget. Wygląda ona tak. Posiada czerwony magnes, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy. I jak ja ją kupiłam, to ona miała właśnie takie zabrudzenie i nie wiem, jak to można umyć, ale niestety próbowałam to zmyć zmywaczem, ale chyba jej to tak zostanie na zawsze, więc no trudno, trzeba się z tym faktem pogodzić, ale ogólnie jest nawet w spoko stanie. Kolejny LPS jest to taki LPS, to jest siostra bliźniaczka Bridget. Wygląda ona tak, posiada czerwony magnesik, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. Tak dla porównania wyglądają one tak. Bridget jest jaśniejsza, posiada zielone oczka i ma ciemniejsze tutaj cieniowanie, a tutaj nasza Lucy ma jaśniejsze cieniowanie i niebieskie oczka. Kolejnym LPS-em jest to właśnie taki LPS, tak jak mówiłam, z fioletowym LPS-em, tak zwaną Trixie przeze mnie. Właśnie ma takie brązowe, piękne oczka, chyba jedyny shorthair, który ma brązowe oczka. Posiada czerwony magnesik, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I była ona dość trudno dostępna. Kolejnym LPS-em jest to taki jeden z droższych LPS-ów, czyli kotka Fuzzy. Wygląda ona tak. Posiada przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz magnesik szary. I niestety przez to futerko też się dość brudzi, więc chyba ją kiedyś może wypiorę, bo jak widać no nie jest zbyt w takim cudownym stanie, ale no jakoś da się wytrzymać. Za to nadrabia takim miłym materiałem w dotyku. Kolejny LPS jest to taki LPS, tak zwany Spike. Wygląda on tak. Posiada szary magnes, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. No i jest dość taki zwykły w umaszczeniu, ale jest naprawdę cudowny i przypomina mi mojego kota. Chyba jest właśnie jedyny taki w takim umaszczeniu dla takich typowych domowych kotów. Przepraszam, dachowych. I kolejny LPS jest to przez wszystkich znana Brooklyn, czyli Brooke. Wygląda ona tak. Tutaj niestety pobrudziłam ją atramentem, ale to się da spokojnie zmyć. I posiada szary magnes, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. No i cóż ja mogę o niej powiedzieć? No jest po prostu śliczna sama w sobie. Aczkolwiek wolałabym, żeby na filmie nie miała tego, ale jak widać, Aronej się nie chciało tego zmazać. Kolejny LPS jest to właśnie taka kotka egipska, wygląda ona tak. Boże, ja pamiętam, ona też była ze mną od początku, ja ją kupiłam z jakoś 10, nie wiem, z 9 lat temu. Posiada szary magnesik, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. I ona była naprawdę dość bardzo trudno dostępnym kotkiem. Kolejny LPS jest to właśnie taka piękna kotka z zestawu. Tutaj gdzieś u góry będziecie mieć link, jeśli nie oglądaliście, jak otwierałam właśnie ten zestaw z tym pięknym kotkiem. I uwielbiam jej cieniowanie na łóżkach. I posiada tak czerwony magnes, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. Kolejny LPS jest to właśnie taka otóż piękna u mnie Marcelinka ma na imię. Wygląda ona tak. Posiada ona szary magnes, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy. I cóż ja mogę o niej powiedzieć, jest po prostu ładna. Kolejny LPS jest to właśnie taki wykonany przeze mnie custom. Nieudany, ale wykonany. Posiada szary magnes, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. No i jak na customa to nawet się postarałam, ale jeszcze do poprawki. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękny LPS. U mnie ma na imię Pomarańczka, wygląda ona tak.
Posiada dziurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. Jej siostrą bliźniaczką jest otóż ten LPS. I właśnie kolejnym LPS-em jest to właśnie ten otóż LPS. Wygląda tak. Posiada dziurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę i jest naprawdę piękny. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS, u mnie Lavender ma na imię i jest to dość taki trudno dostępny shorthair. Wygląda ona tak. Ma takie piękne, proste umaszczenie, ale jest naprawdę śliczna. I posiada ona dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I te jej oczka są cute, piękne. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękny shorthair brokatowy. Posiada dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I ona też była ze mną od początku. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS. Wygląda ona tak. U mnie ma na imię Fiołek. I ma dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. Kolejny LPS jest to właśnie taki piękny brokatowy LPS. Wygląda ona tak. Posiada dziurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. I naprawdę powiem szczerze, cieszę się, że kupiłam tego LPS-a właśnie takiego zadbanego, bo niektóre LPS-y właśnie tej figurki mają taki pobdzierany ten brokat, ale ta ma spoko ten brokat i jest w rewelacyjnym stanie. Kolejny LPS jest to właśnie taki LPS. U mnie ma na imię Cytrynka. Ma dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I w sumie jest też takim jednym z takich LPS-ów, które zaczynałam zbierać. Czyli takich moich początków LPS-owych. Kolejnym LPS-em jest to właśnie taki otóż LPS. Posiada ona dziurkę, widoczne rondo wokół głowy i właściwie ona ma chyba białą rurkę, ponieważ z tej serii LPS-y właśnie mają białe rurki, ale są oryginalne, więc jest w porządku. No i jest nawet zachowana w porządku w stanie i w sumie nie wiem, jak to wygląda, czy ona jest teraz dostępna, ale jak ją kupowałam, to tak było, tak średnio było dostępna. Kolejny LPS jest to właśnie tak zwana Zafira. Wygląda ona tak. I posiada dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I jest ładna. Chyba jest nawet jednym z tych takich dzikich LPS-ów. Kolejnym LPS-em jest to zwana u mnie Orange z serialu Between Earth and Sky. Jeśli nie oglądaliście, to zachęcam. Gdzieś u góry będziecie mieć tutaj link do tego serialu, więc w wolnej chwili możecie sobie obejrzeć.
No i tak, ona ma właśnie chyba przezroczystą albo nie wiem, białą rurkę, nie wiem, bo to jest chyba z jakiejś innej serii. Widoczne rondo wokół głowy oraz dziurkę i jest w spoko stanie. Kolejny LPS jest to właśnie taki tygrysi LPS zakupiony od Kiciusi LPS. Posiada przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy i dziurkę. Następny LPS jest to właśnie taki LPS i u mnie ma na imię Wanilia. Wygląda ona tak. Jest nawet w zwykłym takim umaszczeniu. Zwykłym, no. W sensie ma proste umaszczenie, ale jest ładna. Posiada ona czerwony magnesik, widoczny rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. I ma strasznie niebieskie oczy. Kolejnym LPS-em jest to właśnie taki piękny LPS. On chyba jest takim jednym z droższych LPS-ów. Wygląda on tak. Posiada dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. Kolejnym LPS-em jest to właśnie taki piękny LPS. Wygląda ona tak. Posiada dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I pamiętam, że z latach dzieciństwa ona była moim takim LPS-owym marzonkiem. Ale przyznajcie, sama w sobie jest sweet. Kolejnym LPS-em jest to dość mega unikatowa i trudno dostępna figurka, czyli LPS #410. Wygląda tak. Posiada szary magnesik, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. I naprawdę ona była dość trudno dostępna, aczkolwiek ja ją kupowałam tak jakoś 2 lata temu. I szczerze mówiąc nie wyniosło mnie to zbyt dużo, było tylko 300 zł, a niektóre właśnie te egzemplarze tej figurki nawet lecą po 1000. I kupiłam ją z Polski. Kolejnym LPS-em jest to taki piękny shorthair. Wygląda tak. Posiada dziurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. Kolejną figurką jest to właśnie przez wszystkich znana Comic Con Kitty, nawet się tak nazywa. Wygląda ona tak, jest to naprawdę dość trudno dostępny LPS i mega drogi, bo taki właśnie LPS z zestawem leci nawet na eBayu po 3000, więc jest dość kosztownym LPS-em. I tak, ma przezroczystą rurkę widoczne rondo wokół głowy oraz dziurkę i jest naprawdę śliczna. Kolejnym LPS-em jest to właśnie taki LPS. Wygląda tak w całości. Posiada dziurkę, przezroczystą rurkę i widoczne rondo wokół głowy. Jako jedyna ona ma chyba takie zielono-morsko-niebieskie oczy. No i naszym ostatnim LPS-em jest to właśnie taki LPS. Wygląda ona tak. Posiada dziurkę, widoczne rondo wokół głowy oraz przezroczystą rurkę. I tak wygląda moja cała kolekcja shorthairów. Jeszcze raz Wam pokażę wszystkie od początku.
Chcecie więcej takich typu odcinków z pokazaniem mojej całej kolekcji jakiegoś tam LPS-a, to możecie do mnie pisać w komentarzach, jaką następną kolekcję mam zrobić. W podpozycjach proponuję coli albo dogi, a wkrótce wstawię spaniele. Więc piszcie mi w komentarzach, jaką następną kolekcję mam pokazać. No i widzimy się za tydzień. Buziaczki, papa.